Co? A dobra.
Ej, nie zjadam refa.
<laughs> Yeah, fine.
Lecz.
Dwie premki.
Super.
Przez chuj długo. No kurwa, te śmiecie mają lepszą killaurę ode mnie, no.
Nie chcę mi się robić rekrutacji, ja się wolę pobić niż kurwa adminować. Ja właśnie to rekrutowaniu. Mokry dziura!
Jesteś pojebany z tym mieczem. Ja widzę, jak ty tego R nabijesz.
Tepa, Madej, tepnij mnie, Madej, Madej, tepnij.
Ja nie mogę. To wywołuję.
T P A C.
Okej.
Madej. T P.
Nabiorę z jedenaście koksów, ale
Na, na główkę, na główkę, dokładnie.
Tepa, Madej, tepnij mnie.
No.
nie zabieraj, nie zabieraj.
Tutaj.